Przypadki słowa. Przedstawia Iwona Smolka.
Wiersze Aleksandra Wiernego z tomu Nagle, zawsze nagle już tego nie mamy zwracają naszą uwagę na fizyczność świata, na ciężar materii. Wśród rzeczy zwyczajnych, codziennych upływa życie, które nagle się kończy. Obecność śmierci jest wyczuwana w niemal każdym utworze. Niepokój metafizyczny przenosi banał codzienności w inną przestrzeń. Ta właśnie wielowymiarowość przywołanej do tej poezji podwójnej rzeczywistości pozwala, aby rzeczy oczywiste nabierały innego znaczenia.
Smycz. Na trawniku obok kościoła stara kobieta w białej czapce i czarnym futrze z niegroźnych zwierząt drżącą dłonią potrząsa samą smyczą i woła: wróć. Nieporządek. Butelka po piwie. Zostawił ją pod biurkiem, teraz stoi obok łóżka. Ktoś związał skarpetki wrzucone do szuflady. Rower oparty w piwnicy nie o tę ścianę, więc wie, że ktoś grzebie w jego rzeczach, kiedy nie ma go w domu. I najgorsze, książki na innych półkach. Nieporządek w książkach. Ktoś go powoli zastępuje. Może kiedy odejdzie, nikt nie zauważy zamiany. Czy? Czy to już? Ten nagły ból, kiedy nocą wraca do domu, czy zapowiada? Poprzedza? Czy to już teraz? Czy to już? Śmietnik, obok którego stanął, niespodziewanie wyraźny. Zielony, ma kształt małej beczki i wystaje z niego szyjka butelki. I krzak z tyłu niespodziewanie wyraźny, kolczasty kłąb głogu podobny do głowy z afro i kobieta w czarnych szpilkach i żółtej, zbyt luźnej marynarce, też niespodziewanie wyraźna. Czy to już teraz? Skoro obrazy jaśnieją w mroku tak klarownie, jakby chciały być ostatnie? Czy to już? Czy już? Teraz? Śmierć. Cmentarz w słabym słońcu zmierzchu. Na nowym nagrobku nazwiska bez dat, więc te ciała ciągle żyją. On go mija, a w wypolerowanej powierzchni odbija się zarys sylwetki, niewyraźnej jak duch. Śmierć prześwieca, przegląda się w żywych, przymierza imiona i nazwiska, szuka wcielenia.
Dwoje dzieci bawi się w chowanego między mogiłami. Te najstarsze, zniszczone, kryją najlepiej. Huśtawki. Chociaż dzieci dawno je porzuciły i nie wieje najlżejszy nawet wiatr, puste huśtawki kołyszą się w nocy, bo ktoś chyba jednak na nich siedzi i bawi się. Bawi i nie chce przestać. Ktoś w końcu śle widzialny sygnał, na kogo tak długo, długo czekaliśmy. Huśtawki skrzypią i nie dają spać. Ciepło. Razem w ogrodzie. Sierpień, czas Perseidów. Patrzą na nie, ale widzą też gwiazdy, których dawno nie ma. Zostało światło. Pada na nich, choć zniknęło źródło. Teraz jest tam tylko czerń. Tam, daleko. Sierpień. Noce coraz chłodniejsze, więc oni się obejmują, okrywają kocami. Tu, w krótkim locie na tle ciemności, przez chwilę im lepiej. Trwają w cieple. Jego źródła kiedyś nie będzie.
Wiersze Aleksandra Wiernego z tomu Nagle, zawsze nagle, już tego nie mamy czytał Piotr Bajtlik. A ja dziękuję za uwagę. Iwona Smolka.